Cześć, witam was bardzo serdecznie już w niezliczonym kolejnym odcinku z gry Resident Evil Biohazard. My w poprzednim materiale zdobyliśmy klucz do prosektorium. Ja już, żeby wam całej ścieżki nie pokazywać i wszystkiego zdobywania, stoję tuż przed kotłownią. Stoimy trochę lepiej z nabojami, mamy ich dziewięć, potencjalnie dwóch powinniśmy załatwić z broni i tam, pamiętajmy, jest jeszcze jeden tubylec, którego postaramy się nożem ogarnąć. To są ci mocniejsi. To są ci mocniejsi. To są mocniejsi. Kurde, czy ja ich stąd jakoś wyciągnę? Czy ja ich wyciągnę? Czy ja ich stąd wyciągnę w jakiś sposób? Nie ma chyba takiej opcji, słuchajcie. A do warsztatu my się nie dostaniemy teraz? Zamknięte z drugiej strony. A, a, czyli słuchajcie, to gdzie on by był zamknięty? Z drugiej strony tu jest ściana, więc raczej nie przyjdziemy. Tutaj nic więcej nie mamy. Czy ja nożem podołam im? Co to był za trzask? Ekstra. Dobra, chodźcie. No chodź.
Nie najlepsza opcja. Pytanie, czy cofnąć się tu i ja coś im zrobię? Nie, zobaczcie. Będę musiał z nimi jeszcze raz zawalczyć tutaj. Kompletnie brak mi pomysłu. Bez tej strzelby chyba... Kurczę, słuchajcie, drodzy mili, zrobimy to. Przecież mamy ten klucz Skorpiona. Możemy sobie wejść do babci. Do babci, ale czy ja bym chciał tam się cofać teraz, bo tam będzie ten wielki. Czy ja to chcę zrobić w ten sposób w ogóle? Tak, dobrze kojarzę. Klucz Skorpiona jest, jest. Czyli będziemy mogli sporo drzwi sobie pootwierać. Do głównej sali między innymi tutaj skrót otworzymy. Zaopatrzenie wytrychem możemy otworzyć. Centrum monitoringu. Tu coś było. Dobra. Zróbmy to tak. E, otwórzmy. Mam nadzieję, że on jest wielorazowego użytku, ten klucz. Tak. Dobra, i do zaopatrzenia. W prawo, prawo. Ten jelonek jest taki podejrzany. Jelonek Bambi. Nie pasuje. Czy tu jeszcze inny klucz może? Dobra, czyli tego sobie na ten moment nie otworzymy w żaden sposób. Ale to już tak. Miejmy nadzieję, że coś cennego. Naboje, naboje do strzelby, tak? Tak jest. E, dobra. Tak spoglądam sobie na tą mapę co chwilę, żeby się nie zgubić w tym ferworze. Z której strony była babcia? W ogóle ja się jeszcze hilnę. Tego też nie otworzymy tym skorpionem. No oczywiście, że nie. Kurwa.
I'm gonna squash you like a bug. <laughs> Hope Marguerite didn't hear that.
Nie mogę teraz? Serio, gro? Co ty odwalasz? Kurwa, stoi za mną. Skubany.
I told you, don't you fuck with me.
I can smell you.
Gdzie on teraz się schował? Babcię też ktoś tu wywiózł, przecież ona tu siedziała do jasnej. Szanowny panie Baker, jak się pani czuje? Dawno nie było pani na badaniu. Skończyłem analizę pani zdjęć rentgenowskich. Ciemne obszary w czaszce to grzybopodobne skupiska, które zdają się mieć związek z pleśnią. Halucynacje i głosy, które pani słyszy, mogą mieć związek z tymi naroślami. Jeśli pani objawy się są spowodowane grzybiczymi pasożytami, należy go usunąć, zanim będzie za późno. Nie chcę pani straszyć, ale mam poważne obawy o pani zdrowie. Proszę niezwłocznie zgłosić się do szpitala. Jako pani lekarz zdecydowanie zalecam przeprowadzenie dodatkowych badań. To jest jej szczęka na bank. Dosyć mam ganiania po dziedzińcu. Gdy następnym razem goście uciekną, schowaj psie głowy, żeby nie wydostali się z domu. Ukryjemy je w tych miejscach. Zegar z wahadłem w salonie, książka w pokoju rekreacyjnym, prosektorium w piwnicy, czyli prosektorium nam zostało. Apteczka. Nieźle gra nas tu nagrodziła.
Don't worry, I'm still here.
Zauważył mnie. Zauważył mnie skubany. Czy ja będę mógł teraz tą broń
It's over, boy.
ogarnąć sobie?
Tylko wiecie co, ja bym nie chciał na niego tracić w, tych, w tym momencie tych naboi. Wydaje mi się to bezsensowne, skoro możemy z nim poganiać trochę tutaj. E, dobra, będziemy mogli zejść do tego prosektorium. Zobaczmy, jak nasz stan zdrowia. Czy to jest coś, co się nadaje. Apteczki też bym nie chciał zużyć w tym momencie, jak jeszcze tak trochę dygamy. Kurde, trzeba było od razu zrobić to. Eee, ja bym chciał jeszcze zapis zrobić generalnie jakiś. Tutaj, taki kontrolny w razie co. Dobrze. Tu jest jeszcze jakieś przejście, ale czy ono by mi coś dało? Ech, nie sądzę, nie sądzę, żeby w tym momencie mogło nam to pomóc więcej. Hmm, nowy zapis jeszcze możemy? Dobrze, gro. E, tu wytrych by nam się przydał, ja zużyłem wytrych. Też ta broń dużo miejsca zajmuje. Osiem naboi, apteczka, klucz. Ukryty, gdzie on był? Gdzie był ten? Ukryłem tu coś fajnego pod kominkiem takim, stojącym na górze. Już zapomniałem prawie o tej znajdźce. Postarajmy się ją pamiętać. Dobrze sobie to wykombinowali ogólnie. W którą stronę? Tu możemy przejść. Mam nadzieję, że teraz im damy radę tutaj, bez jakichś większych niespodzianek. No zobaczymy. Trzymajcie kciuki w tym momencie. Jak to się uda, to wychodzimy stąd. No chodźcie. Co, on jeszcze żyje?
Nie pocieszyło mnie to, tyle naboi, myślałem, że będą na strzała. No tu nie widziałem innej sposobności, żeby to w inny sposób jakoś zrobić. Dobra, może się nie bawmy za dużo tutaj. Dobra, nie oberwaliśmy przynajmniej. Może tutaj będzie coś do zebrania. Że te drzwi nie chcą się otworzyć. O kurwa.
I was gonna be a father. Now she says he will be her father. No, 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 no. I will find him and I will make him suffer. And you, my friend, will help me.
Ach, przedwczesny okrzyk szczęścia. Myślałem, że będziemy mieli te naboje. Są jakieś schody. Czy my tu się w jakiś sposób przeciśniemy, drodzy mili? Co my podnieśliśmy w tym momencie? Silne chemikalia, czyli będę mógł sobie stworzyć pewnie naboje do strzelby. Tylko bym musiał znaleźć proch strzelniczy. Do kostnicy. Zioło weźmiemy sobie. Czemu nie? Nie podleczyło nas jeszcze, cholera. Coś tu jest. To moje kroki, prawda? Tu coś czuję, będzie walka. To jest arena. Co mi z tych chemikaliów?
Poor deputy.
To jest ten koleś? Przy tym aucie? Zastępca szeryfa? Hmm.
Nie, to nie może być tak prosto. Zaraz się zjawi tutaj. Heh, o wilku mowa, o wilku mowa. On jakiś nieśmiertelny w ogóle jest. Ja nie wiem, o co kaman z nim. Dobrze, że mamy w miarę amunicji do strzelby. Teraz trochę nie trafiliśmy.
<laughs> That gun is not gonna work the way you think it will.
Pada? Nie, ucieka. Co on tam teraz bierze? Pogrzało go?
That is not groovy.
Tak, w piłę trafiłem. Okej, jest dla nas zabawka. Ale ty, no przecież się bronię. On się zaklinował tam na moment. Dobra, odepchnął nas. W końcu on ma większą siłę w tym. Okej, wycofajmy się na moment. Gdzie on lezie? Dobra, mocny. Dobra, to jest drugie. Dobra, po nim. Po nim, po nim. O kurde, jeszcze piła się nam wyłączyła.
You picked up.
Ja się boję sprawdzić, jak stoimy z życiem.
You gonna die!
No cholera. Leczonko. To chyba koniec, jest cutscenka. Wybuch skubany. Uh. Uh. Masakra. Co tu się wydarzyło, drodzy mili? Ja nie wiem po prostu. Ale jak my się stąd wydostaniemy? Kurde, spadliśmy z góry. O, tu jest jakieś przejście. Dobra, mamy to. To jest najważniejsze, że pokonaliśmy go i mam nadzieję, że tym razem definitywnie. O, a taka piękna, ładna polska piła była. Dobra, my mamy tylko amunicję do strzelby. Jak nasz stan zdrowia? Nie najlepiej. E, dobra. Stąd przyszliśmy, czyli nas to nie interesuje. Zróbmy lekki rekonesans na mapie. Możemy zrobić powrót, powrót, powrót. Dobra. Tutaj się jeszcze upewnię. Zaglądaliśmy tutaj. Tu był ten nasz szeryf, czy zastępca szeryfa, policjant. Okej, pięknie, pięknie. Tu jesteśmy z drugiej strony. Tu był ten świniak, proch strzelniczy. Ta piłka do metalu by nam się przydała, żeby coś otworzyć. Dobra, to są drzwi ze skorpionem, nie? Nie pasuje? Ej, ej, ej. Innego klucza ja nie posiadam. Dobra. Czyli co, na górę nam każesz iść, gro? To jest z wężem. Z anakondą. No nie, tu byłem. Tu byliśmy. Okej, ale co, że te... A dobra, bo mamy tą głowę psa, czyli możemy się cofnąć i otworzyć główne przejście. Dobra.
Dobra, czyli co? Przez prosektorium? Prawo, kotłownia, dobra. Powinniśmy dotrzeć. Musimy pamiętać, że ta głowa psa jest. Tak jest, po skosie. Miejmy nadzieję, że tu już nikt na nas nie wyskoczy, że wszystkich załatwiliśmy pod drogą. Ale tu cały czas te odgłosy są. O, amunicja do pistoletu. Zobaczcie, przeoczyłem. Jak to łatwo coś przeoczyć. Przeładujmy go od razu. E, może będę chodził sobie w zasadzie z pistoletem. Dobra, my musimy tam na schody się dostać, czyli możemy tutaj w lewo i w prawo, tak? Nie, dobra, pochrzaniłem. Moja orientacja w terenie. Naprzeciwko, tam w prawo. Co to za dźwięki były? Nie wiemy tak naprawdę... O kurwa. Ja pierdzielę, ta babcia jeszcze. Babcia najlepsza, pamiętajcie tutaj. E, dobra, ja sobie przypomnę, co my mamy w skrzyni. Mamy zioło, z pewnością by nam się przydało. E, mocniejsze chemikalia, ten obraz. Nie za bardzo wiem, gdzie możemy mieć tą skrytkę. Nie mamy czym się leczyć. Czy ja znajdę teraz apteczkę, czy chemikalia? To byśmy mogli odłożyć. W to miejsce sobie zaekwipować zioło. W razie co, bo na stan zdrowia, no na żółto, całkiem nieźle. I słuchajcie, ja tutaj myślę... My to czytaliśmy? Dobra, mamy to, to przeczytaliśmy. To jest o ucieczce, gdzie znajdują się psy te do drzwi. Mamy trzy, czyli będziemy mogli stąd wyjść, ale wydaje mi się, że będziemy musieli tu wrócić, bo nie mamy do wszystkich drzwi klucza jeszcze. I ja w tym miejscu, kończąc mój poprzedni wątek, zrobię sobie zapis. W związku z tym ja bym chciał się z wami pięknie pożegnać. Cześć, do zobaczenia w kolejnym odcinku.